Witam wszystkich serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony miejscowości Żytawa. Jest to miejscowość, która leży w Niemczech, przy granicy z Polską i z Czechami. Niemiecka nazwa Żytawy to Zittau. Żytawa ma 25 tysięcy mieszkańców i zajmuje powierzchnię 66 km2. Biorąc pod uwagę obecną liczbę mieszkańców, jest to dosyć spora powierzchnia. Miasto powstało w średniowieczu. W 1255 roku otrzymało prawa miejskie. Do dzisiaj zachowała się cała starówka, stare miasto właśnie otoczone jakby plantami. Nie ma już murów miejskich, dookoła miasta są planty i biegnie tam jakby główna droga, taka obwodnica, która okala całe stare centrum. W północnej części miasta znajduje się dworzec kolejowy, skąd można odjechać właśnie do Liberca, do Zgorzelca oraz do stolicy regionu, w którym znajduje się Żytawa, czyli Saksonii, Drezna. Ponadto w sąsiedztwie dworca kolejowego kolei normalnotorowej znajduje się dworzec kolei wąskotorowej, skąd można odjechać do kurortów w Górach Żytawskich. Góry Żytawskie to po prostu część Gór Łużyckich. Albo też niemiecka nazwa tych gór, tak, bo Góry Łużyckie to są, wywodzą się jakby, jest to nazwa słowiańska. Żytawa leży nad rzeką Nysą Łużycką, która stanowi poniekąd granicę z Polską. Na Starym Mieście możemy zobaczyć rynek oraz tak zwany Plac Solny. Na Placu Solnym jest jeden z głównych zabytków tej miejscowości, czyli Dom Solny z 1511 roku. Jest to bardzo charakterystyczny, wysoki budynek. Widać, że pełnił on funkcję po prostu spichlerza. Jest to charakterystyczny jakby obiekt w tym mieście. Ponadto nad miastem góruje kilka wież, w tym wieża ratuszowa oraz liczne wieże kościelne. W czasie naszej wycieczki zwiedziliśmy kilka obiektów, takich jak właśnie łaźnia czy teatr. Pośrodku rynku na Starym Mieście znajduje się ratusz. Jest to ratusz w stylu wczesnego renesansu. Zbudowano go w 1845 roku. Samo centrum miasta jest, że tak powiem, dosyć zaniedbane. Część kamienic znajduje się w kiepskim stanie. Wynika to prawdopodobnie z tego, że ta część Niemiec ogólnie się wyludnia, dlatego też zdarzają się obiekty zabytkowe, które jakby nie mają właścicieli.
Na skraju Starego Miasta znajduje się osiedle z blokami z wielkiej płyty. Osiedle to zostało przeznaczone do rewitalizacji. Efektem tego jeden z lokalnych artystów przyozdobił istniejące budynki. Jest to bardzo ciekawy sposób na przywrócenie tych obiektów do życia i nadanie im jakby kolorytu. Po pierwsze, budynki zostały pokolorowane jaskrawymi, wyróżniającymi się kolorami. Do tego dodano im liczne zdobienia nawiązujące do roślinności. I co ciekawe, na osiedlu tym, na budynkach znajdują się liczne postacie. Zazwyczaj są to zwierzęta lub jakieś mitologiczne stwory. Ponadto place zabaw zostały wyposażone w różne ciekawe urządzenia oraz tam też znajdują się jakby różne stwory, jak jakieś ryby w różnych odcieniach i barwach. Obecnie jest to osiedle pop art zwane Blaskiem Mandawy. Największym zabytkiem w Żytawie są tak zwane zasłony wielkopostne. Znajdują się one w kościele Świętego Krzyża. Zasłony wielkopostne służą do przykrywania chóru lub ołtarzów. Co ciekawe, te zasłony wielkopostne, które znajdowały się w Zittau, powstały w 1472 roku i były wykorzystywane aż do 1672 roku, czyli równo 200 lat. Następnie zostały one schowane i przestały być użytkowane i odnaleziono je dopiero w XIX wieku. W czasie II wojny światowej wywieziono je do klasztoru w Oybin. Klasztor ten został potem zniszczony, ale zasłony przetrwały i w 1990 roku wróciły do Zittau. Następnie zostały odrestaurowane i są dzisiaj głównym zabytkiem i można je oglądać. Na zasłonach tym są przedstawione różne motywy z Biblii. W pobliżu stacji wąskotorowej na południowej części Żytawy znajdują się koszary mandawskie. Zostały one zbudowane w 1868 roku i stanowiły, jak to koszary, garnizon, miejsce, gdzie przebywali żołnierze. Następnie po II wojnie światowej koszary trafiły w ręce prywatne i obecnie są w fatalnym stanie, wyglądają bardzo źle i wymagają pilnego remontu.
W pobliżu dworca w Żytawie znajdują się jeszcze dwa charakterystyczne zabytki. Wieża ciśnień z płaskorzeźbą lwa, która powstała w 1864 roku, i kościół Najświętszej Marii Panny. Wyróżnia się tym, że ma po prostu taką elewację z daleka trochę jakby taką szarą, brązowawą. Jest to charakterystyczny kościół. Podobnie jak w innych miastach przygranicznych po stronie Niemiec, ruch turystów, jak też ruch mieszkańców jest bardzo mały. Tak jak wcześniej wspomniałem, miasto ma sporą powierzchnię, natomiast liczba ludności jest względnie nieduża, bo 25 tysięcy mieszkańców przy 66 km2. Także można tutaj spokojnie przyjść i pozwiedzać sobie wszystkie budynki bez tłumów, bez hałasu, bez pośpiechu. Dodatkowo w Niemczech ruch samochodowy jest znacznie mniejszy niż w Polsce, także podróż piechotą czy rowerem po mieście jest bardzo przyjemna. Zapraszamy wszystkich serdecznie do zwiedzania Żytawy.